Ja głównie mam takie, że zazwyczaj sobie te światłowody wbijałem w palce, jak byłem mały. To są drobne włókna szklane, więc bardzo trudno było je wyciągać. Zawsze pamiętam, że mieliśmy pełno tego w naszym mieszkaniu. Pamiętam częste wizyty profesorów też w domu. To było zawsze ciekawe i przyjemne doświadczenie, bo to zawsze byli ludzie na takim pewnym poziomie i elokwencji, tak gdyby od młodych lat. I cóż, to są takie moje główne wspomnienia. Potem oczywiście jak gdyby ojciec godził tę swoją pracę zawodową z Politechniką. Jeśli chodzi o ten zaszczyt, to oczywiście bardzo mnie to cieszy. Przyznam, że sam pewnie o większości dokonań nie wiedziałem, tak, tak jak też tato zaznaczył. I jest tego naprawdę cała masa, no bo w takim życiu codziennym tego po prostu nie widać. Też nie wszystko się z pracy przynosi do domu, to jest taka naturalna sprawa. No i cóż, jestem bardzo dumny z ojca, więc cieszę się też, że się wzruszył i że tylu ludzi przyjechało. Też bardzo to doceniam i mu gratuluję serdecznie. Także tato, wszystkiego dobrego. Super.